Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. O, po bardzo długiej przerwie wracam, moi drodzy, do FIFA Mobile i do nagrywania, słuchajcie, na ten kanał. Postanowiłem, e, że wrócę, wrócę, bo dawno e, po prostu do was, że tak powiem, nie gadałem. E, więc postanowiłem, że po prostu powrócę tutaj na kanał ze FIFA Mobile. Słuchajcie, e, dawno nie grałem, naprawdę dawno nie grałem. E, wchodziłem od czasu do czasu tylko, żeby zagrać ligę. Jak widzicie, nie jestem w żadnej lidze. E, mam dwudziesty szósty poziom, więc to naprawdę niski na tym etapie gry. E, mam sto cztery overalla, także z overallem, słuchajcie, nie jest tak źle. Mm, tylko wiecie, jestem troszkę do tyłu, jeżeli chodzi o piłkarzy, e, o tych, wiecie, mocnych. E, tak się skład prezentuje, słuchajcie. Mm, no wiesz, szału nie ma, na pewno są o wiele lepsi zawodnicy, e, ale moi drodzy, będę próbował progresować. E, na top transfer kompletnie nie wchodziłem, na, nawet na ten event, można powiedzieć. E, na Gullita nie wchodziłem na tą ikonę, e, gdzie można ją odebrać, e, tą Prime, no więc napra-, naprawdę długo tutaj nie grałem. E, już nawet nie wiem, jaki Team of the Week jest, więc naprawdę bardzo, bardzo długo, e, nie wchodziłem na FIFA Mobile. No i postanowiłem, że wrócę. Postanowiłem, że wrócę, słuchajcie, także mam nadzieję, że wy się cieszycie. Wiem, że z zasięgami ba-, będzie bardzo ciężko, bo YouTube dość mi subskrypcję niestety uciął, ale nie ma co się dziwić. Tyle, tyle czasu nie nagrywałem, więc mają prawo. Mm, także jeszcze raz, tak się prezentuje mój składzik. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co tutaj ciekawego jest top transfer, mm, bo tutaj nowy evencik. E, zapewne wy tutaj gracie i naprawdę macie pewnie takich zawodników, że ho ho. Mm, także co, słuchajcie, dzisiaj sobie może zrobimy, e, te skill game'y, także taki odcinek bardzo, e, wiecie, taki mm, informacyjny, może troszkę tam, wiecie, coś pogramy. Mm, sorka, że tutaj mogę się czasami plątać, ale naprawdę dawno nie nagrywałem. Tutaj mamy jakieś, e, tabelkę z nagrodami. Mm, okej, tutaj pewnie za te punkty w top transfer, oczywiście za te skill game'y. Rzecz jasna pewnie zdobywamy te punkty. Więc co, słuchajcie, wracamy. trzysta siedemdziesiąt tysięcy coinsów, więc nieźle, tysiąc, e, gemów. E, więc zobaczymy, co tutaj mm, mm, po prostu da się <laughs> zrobić, że tak powiem. Więc co, słuchajcie, mm, lecimy z pierwszym skill game'em. Także taki odcinek pierwszy.
Mm, słuchajcie, po długiej przerwie mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, żeby te zasięgi znowu powróciły, bo ostatni odcinek był z eventu Harvest Fest, z tego co pamiętam. E, także też mi możecie doradzić, jeżeli chodzi co, e, może inaczej, co mógłbym zmienić ogólnie w moim składzie, e, jakieś fajne, wiecie, tipy na zarobek, czy to S B C, czy właśnie przez event transfer. Mm, to wszystko oczywiście możecie mi napisać. E, więc to słuchajcie, więc, więc zaczynamy, zaczynamy. E, mam nadzieję, że regularność na tym kanale po prostu, e, będzie lepsza teraz, e, bo jakby wam to powiedzieć, no też za bardzo nie miałem czasu, pracuję, więc jeżeli chodzi o czas, no troszkę mam ograniczony, bo wiecie, po pracy jestem zmęczony, więc po prostu nie chce mi się za bardzo, że tak powiem, nic robić, więc wiecie, z tym czasem jest troszkę ciężko, ale w weekendy czy takie święta będę oczywiście tutaj coś robił. Mm, swoją drogą, moi drodzy, mm, niedługo najprawdopodobniej będzie wchodził event wielkanocny, e, więc na pewno będzie się, będzie się działo, także spoko. Będę próbował tutaj z overallem progresować dalej z graniem, aczkolwiek jak, e, mogliście zauważyć, zgranie i overall nie jest tak źle, e, bo mam sto cztery, więc overall można jakoś podciągnąć, ale to też wynika z tego, że dużo mi to pomogło, wiecie, z tej ligi. Też mógłbym, e, do jakiejś ligi bym musiał w sumie dojść. O, tutaj już niestety nie mam energii, e, szkoda, ale tutaj może sobie coś odbierzemy. Więc też bym musiał do jakiejś ligi dołączyć, jeżeli znacie jakąś fajną ligę z moim overallem, no to oczywiście też dajcie znać, e, oczywiście w komentarzach. Tutaj oczywiście jakiś pas, e, tutaj, e, widzimy. Aha, czyli oczywiście tutaj za te punkty progresujemy. No i tutaj możemy odbierać fajne nagrody. Mm, mm, także całkiem spoko, całkiem spoko, e, że coś takiego jest, taki pas. No i tutaj mam top, e, Trades, czyli ci zawodnicy, co nie? Mm, fajni, fajni zawodnicy, ale naprawdę dla mnie to jest długa, długa droga, czy w ogóle jakiegoś zawodnika zrobię, bo jak wiecie, mam Premier League, a tu zawodnicy, no są mm, niektórzy z Premier League. Eee, czekajcie, kto tu jest Premier League? Mm, słuchajcie, kto tu jest Premier League? O, tutaj mam na przykład Williams, Jose dziewięćdziesiąt cztery overall, więc naprawdę karty wyglądają całkiem, całkiem fajnie, także myślę, że coś, e, tutaj podziałamy. Mm, także nie wchodziłem, jak widzicie, wszystkie tutaj te instrukcje, tutaj oczywiście S B C. E, ja w S B C nigdy nie byłem taki jakoś szczególnie dobry.
Więc e, wiecie jak jest. Mm, także co, odbierzemy tutaj sobie może jakieś nagrodę, mam trzydzieści, trzydzieści punktów. Także też z coinsami nie wyglądam tragicznie, nie mam tak e, niskiego konta. Więc bym musiał po prostu jakieś rank-upy e, i tak dalej, i tak dalej, treningi. Mm, Myślę, że pójdę to kontrakty, wiecie, jak tych zawodników w ogóle e, na najtańszego zawodnika, że tak powiem, z tych e, punktów. To kto tu jest? Tutaj mam czterysta naszego Polaka Rodaka. Mm, dużo tych zawodników wam powiem, to za trzysta pięćdziesiąt pięć. Em, no tu już mam szansę na jakiegoś zawodnika odebrać. Mm, także tutaj najmniejszy, że tak powiem, w sensie najmniejszy pod względem punktów jest tutaj ten zawodniczek, zawodniczek, zawodnik osiemdziesiąt pięć za trzydzieści pięć punktów, więc raczej mnie nie będzie interesował. Ewentualnie może na tego pomocnika osiemdziesiąt pięć, aczkolwiek nie wiem, bo zawodników, jeżeli chodzi o pomoc, nie mam najgorszych. Aczkolwiek nie wiem, czy są tacy grywani. Na pewno wiem, że dużo osób e, tego Bergkampa w ogóle mam mega zupgrade'owanego. Ja mam mm, go aktualnie na dziewięćdziesiąt jeden, ale mógłbym go oczywiście zupgrade'ować, bo mam te punkty, aczkolwiek no za siedemset tysięcy, no nie. Też bym musiał bramkarza, no tutaj dużo do zmiany. Obrona, e, nie wiem w ogóle, czy cały skład nie jest do zmiany, aczkolwiek no nie wiem, no, nie mam budżetu, nie mam nic. Jeszcze mam w ogóle napastnika z tego Star Passa, e, mam Mbappé jeszcze, w ogóle nie zupgrade'owanego, tylko mam rank upy, mam Keitę. Mm, także taki składzik, no, że tak powiem, no szał nie robi, aczkolwiek nie jest taki aż zły. E, Odbierzemy sobie tutaj jeszcze daily loginy. Także tutaj muszę jeszcze dużo, <clears throat> że tak powiem, nadrobić. Mm, więc zobaczymy, zobaczymy. Ten event będzie oczywiście e, na Wielkanocny, e, więc też coś <clears throat> będzie można porobić. E, Zobaczymy tutaj jakie oferty w sklepie, bo też e, w sumie wam nie mówiłem też, jak był ten event chyba Football Freeze jeszcze, czy tam jakiś tam jeszcze event, to kupowałem za prawdziwe pieniążki, słuchajcie, za dziewięć złotych. To może też się pokuszę i coś kupimy. Tutaj oczywiście te punkty za pięćset gemów. E, mamy te punkty. Ok. Ale czy to mnie interesuje? No raczej nie. Te gemy sobie może troszkę będę oszczędzać. Tutaj mamy za pięć dyszek. No raczej za pięć dych nie będę kupował. Ewentualnie taka cena, wiecie, dziewięć złotych mnie by interesowało, ewentualnie dziesięć, dwadzieścia, coś tego typu.
Mm, więc coś takiego mm, by mnie interesowało. Tutaj mamy Team of the Week, nie wiem, czy otwieramy, czy nie. Mm, tak myślę, bo nie wiem, czy chcę tak coinsy tracić, bo nie wiem, czy by mi coś wyleciało. Aczkolwiek bym miał szczęście taki Lewandowski, no to by było spoko. Mm, więc z tego, co pamiętam, zawsze Lewandowski troszkę miał problem z pace'em, jeżeli chodzi o właśnie jego karty mm, eventowe specjalne. Także yy, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Raczej tego nie będę otwierał. Chcę troszkę pooszczędzić coinsów, pograć eventu. Yy, także myślę, że coś tutaj porobimy. Jeżeli chodzi o Beckhama, też nie gram tych skill game'ów, no tak mówię, kompletnie, że tak powiem, olałem tutaj FIFA, yy, jeżeli chodzi właśnie o to. A tutaj w ogóle jakiś zawodnik się sprzedał, no nie zauważyłem. pięćset tysięcy, fajnie, sześćset w sumie. Mm, w ogóle zobaczę, jak ten u mnie market wygląda, jaki mam zawodników. Tutaj, no zawodników troszkę mam z eventu, także też na zarobek, na biedę, że tak powiem, można coś tutaj zrobić. Jest tego eventu Lunar, więc myślę, że zawodnicy może troszkę poszli, poszli w górę. Jeszcze z Football Fit tego zawodnika mam, więc dużo myślę do zmiany, więc to by było na tyle. Krótki odcinek, yy, więc wszystko dajcie znać w komentarzu, zarobek, yy, moi drodzy, jaki zawodników do mojej drużyny, co mógłbym wzmocnić, yy, proponujcie ligi, także wszystko, wszystko, że tak powiem, w waszych rękach do yy, napisania w komentarzach. Także dzięki serdeczne za uwagę. No i co, subskrybujcie, bo też na pewno, na pewno zasięgi się przydadzą i na pewno te zasięgi poszły mega w dół, więc dajcie znać wszystko w komentarzu. Mm, I myślę, że tutaj już na stałe, jeżeli chodzi oczywiście o nagrywanie i jak czas pozwoli, więc dajcie znać wszystko w komentarzu. Także dzięki serdeczne za e, uwagę. Widzimy się, mam nadzieję, w najbliższym czasie w kolejnym odcinku, no i w progresowaniu. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się do kolejnych e, materiałów z FIFA Mobile. Trzymajcie się, cześć!